No to tak, podczas przygotowań y, bazowałem, głównie bazowałem na nieprzetworzonej w ogóle żywności, żeby też, wiadomo, była to zdrowa, żeby te hormony też tak nie leciały w dół, plus żeby syciło mnie, wiadomo, bo to nieprzetworzona żywność zawsze bardziej nasyci. Ogólnie to nauczyłem się jeść dużo warzyw podczas redukcji, bo ja ogólnie nie lubiłem warzyw i większości owoców jakoś tak nie jadłem, a podczas redukcji naprawdę nauczyłem się sporo tego jeść. Ja po prostu nie kombinowałem, na przykład w Peak Weeku jadłem cały czas kurczaka gotowanego z ryżem gotowanym i do tego marchewka, troszeczkę oliwy i sól. No bo wiadomo, w Peak Weeku nie można kombinować, jadłem to samo, co na mnie działa, po prostu bardzo dobrze, nie siedzi na brzuchu. A podczas redukcji, no to przeważnie bazowałem po prostu mięso, jajka, na pewno, bo twarogów chudych dużo jadłem właśnie z owocami, plus jakieś skyry naturalne, odżywka białkowa, wiadomo. I to wszystko w sumie. Moja dieta wygląda praktycznie każdy dzień tak samo, ale mi to pasowało, bo po prostu mi chodziło o to, żeby nie być głodnym.